Hej, hej, witajcie, tu Błażejko T V, a to kolejny odcineczek, można tak powiedzieć, z vlogu. Pierwszy odcinek na tym kanale, ale jak ktoś oglądał mój stary kanał, to tam też miałem, y, miałem serię vlogi i tam miałem bodajże trzy cztery odcineczki. Dobra, i dlaczego nagrywam dzisiaj, a nie w środę? Dlatego, że jak skończyło mi się ten renderować film, to mi się, nie wiem czemu, ale skraszował mi się ten nagrywarka i nie mogłem nagrywać. Dopiero teraz ją, znaczy wczoraj na wieczór ją naprawiłem. Dobra, więc tak. W środę chciałem wam życzyć, bo wiedziałem, że nie zrobię w czwartek nawet i też nie zrobiłem, bo nawet bym nie zrobił. Po, ten pozdrowienia z czwartku i teraz mogę zrobić nawet z czwartku, piątku. No i dzisiaj jest sobota, wielka sobota. No, jutro będą święta. Dawać lajki, hashtag y, koszyczki, jak ktoś y, dzisiaj był z wami, y, znaczy jak byliście po świeconkę, hashtag, hashtag koszyczki napiszcie, albo jajka, albo coś związane z Wielkanocą. Dobra, jutro Wielkanoc, y, w poniedziałek y, śmigus dyngus i wszystko gra. Wszystko gra, oprócz pogody, bo jak widzicie w oknie, chyba wam w informacjach też mówiłem. Patrzcie, jakie ładne słoneczko, normalnie tam widać, że odbija się, a to tylko deszcz. Znaczy nie deszcz, tylko kropi. Troszeczkę. <clears throat> Jestem też chory, jak wiecie. No. Czy coś jeszcze powiedzieć chcecie? Znaczy... Chyba zmienię tą e, nagrywarkę, bo mi się nie chce, żeby jeszcze raz mi się tak, takie coś stało i nie mógłbym nagrywać. I piszcie, proszę was, e, co bym mógł jeszcze zrobić na tym kanale, żebyśmy się nie nudzili, okej? Więc ja się z wami żegnam. E, witamy, e, znaczy spotkamy się w kolejnych materiałach, może coś napiszecie. No i będzie fajnie, może kiedyś. Więc tak, więc pa, cześć, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia i pa.